To już nasze trzecie w tym roku gorzkie żale. Dzisiaj prześledzimy wydarzenia, które rozegrały się na dziedzińcu Piłata. Byliśmy już blisko Pana Jezusa, byliśmy razem z cierpiącym Jezusem w Ogrodzie Oliwnym. Byliśmy z Jezusem przed Piłatem, przed Annaszem i Kajfaszem. Dzisiaj natomiast prześledzimy wydarzenia, które rozegrały się na dziedzińcu Piłata. W tym roku mamy takie założenie. Chrystus dzisiaj żyje i dzisiaj umiera w nas. Będziemy w tamtych sytuacjach, które się wtedy wydarzyły, dalej szukali odnośnika do naszego codziennego życia, do dzisiejszych naszych targowań się o Boga i dzisiejszych skazywań Boga na śmierć. Dlatego najpierw oddajmy głos Pismu Świętemu i posłuchajmy relacji z tamtych wydarzeń zapisanej u świętego Mateusza. Jezusa zaś stawiono przed namiestnikiem. Namiestnik zadał mu pytanie: czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: tak, ja nim jestem. A gdy go oskarżali arcykapłani i starsi, nic nie odpowiadał. Wtedy zapytał go Piłat: nie słyszysz, jak wiele zeznają przeciw tobie? On jednak nie odpowiedział mu na żadne pytanie, także namiestnik bardzo się dziwił. A był zwyczaj, że na każde święto namiestnik uwalniał jednego więźnia, którego chcieli. Trzymano zaś wtedy znacznego więźnia imieniem Barabasz. Gdy się więc zebrali, spytał ich Piłat: którego chcecie, żebym wam uwolnił? Barabasza czy Jezusa, zwanego Mesjaszem? Wiedział bowiem, że przez zawiść go wydali. A gdy on odbywał przewód sądowy, żona jego przysłała mu ostrzeżenie: nie miej nic do czynienia z tym sprawiedliwym, bo dzisiaj we śnie wiele nacierpiałam się z jego powodu. Tymczasem arcykapłani i starsi namówili tłumy, żeby prosiły o Barabasza, a domagały się śmierci Jezusa. Pytał ich namiestnik: którego z tych dwóch chcecie, żebym wam uwolnił? Odpowiedzieli: Barabasza.
Rzekł do nich Piłat: cóż więc mam uczynić z Jezusem, którego nazywają Mesjaszem? Zawołali wszyscy: na krzyż z nim! Namiestnik odpowiedział: cóż właściwie złego uczynił? Lecz oni jeszcze głośniej krzyczeli: na krzyż z nim! Piłat, widząc, że nic nie osiąga, a wzburzenie raczej wzrasta, wziął wodę i umył ręce wobec tłumu, mówiąc: nie jestem winny krwi tego sprawiedliwego, to wasza rzecz. A cały lud zawołał: krew jego na nas i na dzieci nasze. Wówczas uwolnił im Barabasza, a Jezusa kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Piłat był namiestnikiem. Był przedstawicielem rzymskiego cesarza, w tym czasie Tyberiusza. Został wysłany na tę prowincję palestyńską, dość oddaloną od centrum, od Rzymu, i można przypuszczać, że trafił tam nie za jakieś zasługi, ale raczej ta posada, którą otrzymał, była niełaską, raczej jakimś zesłaniem, oddaleniem od centrum władzy. Na pewno nie była wyróżnieniem. I do takiego człowieka, z jednej strony poganina, ale z drugiej strony bardzo wykształconego człowieka, co później wyniknie z rozmowy, jaką przeprowadził Piłat z Jezusem, Żydzi przyprowadzają swojego rodaka. I Piłat rychło zauważa, że te zarzuty polityczne kierowane pod adresem Jezusa są tylko przykrywką, są tylko po to, aby uwrażliwić ucho Piłata, żeby zaczął ich słuchać, żeby przystał na te argumenty, które oni wytaczali przeciwko Jezusowi, aby go skazał na śmierć. Tydzień temu powiedzieliśmy, że kiedy Żydzi przyprowadzali Jezusa przed sąd Annasza i Kajfasza, to oni nie przyprowadzali go po to, aby został sprawiedliwie osądzony, ale oni przyprowadzili już Jezusa z wydanym wyrokiem.
Oni już wiedzieli, że Chrystus musi umrzeć. Brakowało im tylko tego potwierdzenia od Piłata, bo tak jak twierdzili, my nie możemy nikogo skazać na śmierć. To musi podpisać namiestnik rzymski. I dlatego zobaczmy tę przebiegłość, tę obłudę tych, którzy przyprowadzili Jezusa przed Piłata. I widzimy też z drugiej strony Piłata, który zauważył, że to, co oni opowiadają, jest jednym wielkim kłamstwem, jest nieprawdą i próbował Jezusa bronić za wszelką cenę. Próbował różnych kruczków prawnych, próbował różnych sztuczek, ale oni nie ustępowali. Uparli się, bo wiedzieli, byli przekonani, że Jezus musi umrzeć, bo oni już wydali na niego wyrok, tylko brakowało jeszcze tego podpisania, tego podpisu aktu śmierci przez Piłata. Zobaczmy, że Piłat broni. Piłat jest ostrzegany nawet przez swoją żonę, żeby uważał na to, co robi. Ale wobec argumentu, że jeżeli nie podpisze, to nie będzie przyjacielem Cezara, ulega. Wbrew sprawiedliwości, wbrew zdrowemu rozsądkowi, wbrew własnemu przekonaniu o tym, że Jezus jest niewinny, podpisuje wyrok śmierci i umywa ręce. Chce się w ten sposób usprawiedliwić. Zobaczmy, że Piłata, który chciał bronić Jezusa i był bardzo zdeterminowany, bo wiedział, że to jest człowiek niewinny, jednak coś złamało. Złamało go, zniechęcił się, zrezygnował w tym targowaniu się o Pana Boga. Wszystko położył na jednej szali. Można powiedzieć spokojnie, godność, sprawiedliwość, uczciwość, przyzwoitość, prawdę, wiedzę, wykształcenie. Wszystko to zostawił gdzieś z boku, żeby mu dali spokój i żeby nie narazić się Cezarowi. Zobaczmy, moi drodzy, ile razy w naszym życiu dotyka nas właśnie takie piłatowe zniechęcenie i rezygnacja z walki o Boga w moim życiu.
Ile razy różne czynniki zewnętrzne wymuszają na nas rezygnację z godności dziecka Bożego, rezygnację z Bożej sprawiedliwości, rezygnację z uczciwości, przyzwoitości, prawdy, wiedzy, wykształcenia, żeby tylko ktoś mi dał spokój. Wiem, że źle robię, wiem, że nie powinienem tak robić, ale dla świętego spokoju. Przemyślmy to, ile razy w życiu byliśmy właśnie pod taką presją, pod jaką był Piłat. I ile razy właśnie w tym naszym życiu zachowaliśmy się w sposób podobny, rezygnując z tego, co piękne, wartościowe, rezygnując z Pana Boga, żeby tylko ktoś mi dał spokój, żeby nikt mnie nie zmuszał do tego, do czego jestem przekonany, ale żebym tego nie robił. To jest właśnie, moi drodzy, ta pokusa, Piłatowa pokusa, polegająca na zniechęceniu i rezygnacji. Aby w naszym życiu było jak najmniej takich sytuacji, w których będziemy, jeśli chodzi o sprawy Boże, o obronę Boga w naszym życiu, byśmy nie ulegali zniechęceniu i rezygnacji.